Cześć kochani, witam Was gorąco na kanale Lubię Tworzyć. Jeśli szukacie sposobu na stworzenie ramek na zdjęcia, to koniecznie musicie obejrzeć dzisiejszy tutorial, ponieważ to, co mam dzisiaj Wam do zaoferowania, jest po prostu fantastyczne, przepiękne i niezwykle praktyczne. Zobaczcie. Te ramki powstały, uwaga, z jednego kawałka papieru. Niczego więcej zdradzać nie będę, zapraszam Was do obejrzenia dalszej części tego materiału. Zapraszam serdecznie. Swoją ramkę wykonam z kartki białej, technicznej, natomiast ta kolorowa posłuży mi do wykonania kluczowego elementu, od którego zaczną się nasze wszystkie działania. Ta kartka, jak widzicie, ma format A cztery. Ja potrzebuję format A sześć. Jak go otrzymać? Kartkę tę składamy na pół. Dzięki temu uzyskamy format A pięć. A kiedy format A pięć złożymy na pół, uzyskamy format docelowy, czyli A sześć. On ma wymiary dziesięć centymetrów na piętnaście centymetrów i takie zdjęcie czy obrazki będzie właśnie, właśnie mieściła nasza ramka. Tę kartkę kolorową układamy sobie mniej więcej na środku. Ważne, żeby mm, były mniej więcej zachowane podobne odległości na górze i na dole. To nas najbardziej interesuje. I kiedy już to osiągniemy, bierzemy ołówek i odrysowujemy sobie naszą kartkę. Możemy ją odłożyć na bok, już nam się nie przyda. Spójrzcie. To jest nasz prostokąt w wymiarach dziesięć centymetrów na piętnaście centymetrów. I teraz musimy przedłużyć jego boki. W tym celu chwytamy za linijkę i ołówek, a następnie przedłużamy boki, tak jak powiedziałam. Na górze, teraz na dole i jeszcze po bokach. Z prawej strony I teraz z lewej. Kiedy już to zrobimy, możemy przejść do kolejnego kroku, który będzie polegał na wyznaczeniu na tych przedłużonych liniach wszystkich, czyli tutaj, tutaj, tu, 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 tu i tu, punktów. Ja pokażę Wam za chwilkę to w przybliżeniu na tym dolnym fragmencie. Zacznę sobie od tej strony, później pokażę na tej stronie. Także już za moment Wam to pokażę, jak będziemy działać dalej. Mamy wszystko w przybliżeniu. Tak jak już widzicie i jak wcześniej zapowiedziałam, zrealizujemy sobie to zadanie na dolnych fragmentach. Zacznę sobie od tego lewego. Chwytam za linijkę. Tę linijkę układam sobie tutaj. Mój punkt wyjścia będzie w tym miejscu, przy tej krawędzi. Tutaj przykładam sobie linijkę. I teraz słuchajcie, musimy na tym przedłużonym fragmencie, sobie troszkę przesunę, na tym przedłużonym fragmencie musimy sobie wyznaczyć kilka punktów. Pierwszy punkt będzie tutaj, gdzie jest jeden centymetr, na wysokości jednego centymetra. Kolejny punkt na wysokości dwóch i pół centymetra. Dalej trzy i pół centymetra i dalej pięć. Tutaj jak widzicie, bo tak się może zdarzyć, robiliśmy tutaj ten, rysowaliśmy, odrysowywaliśmy ten prostokąt troszkę na oko. Może się zdarzyć tak, że pięć centymetrów, czyli ten punkt, który nas interesuje, będzie wykraczał poza naszą kartkę, ale tym się nie przejmujcie. Może generalnie chodzi o to, żeby wyznaczyć sobie ten pięciocentymetrowy punkt. Ja sobie zapiszę jeden centymetr, dwa i pół centymetra, trzy i pół i pięć centymetrów. To nas interesuje. Także jak powiedziałam, nie przejmujcie się, jeśli ten, e, jeśli nie będzie e, takiej równej odległości, to pięć centymetrów będzie wykraczało poza naszą kartkę. Nie ma to znaczenia. Tak samo działam z tej strony. Przesunęłam sobie, a może zrobię tak. Znowu przykładam linijkę, tym razem do prawej krawędzi i zaznaczam jeden centymetr, dwa i pół centymetra, trzy i pół centymetra i tu będzie pięć centymetrów, gdzie się kończy kartka. I znowu jeden, dwa i pół, trzy i pół i pięć centymetrów. Tak i tak. I na każdej tej przedłużonej linii robimy dokładnie to samo. Wyznaczamy sobie te punkty na wysokości jednego centymetra, dwóch i pół centymetra, trzy i pół oraz pięć. Jak widzicie, zrealizowałam sobie to zadanie, czyli wszędzie wyznaczyłam punkty, które opisałam tutaj. Następnym krokiem będzie połączenie wszystkich tych punktów ze sobą. Jak będzie się to odbywało? No, w bardzo prosty sposób. Biorę oczywiście linijkę, ołówek i prowadzę tę linię od jednego punktu do drugiego. Zjeżdżam poniżej i działam tutaj i tu już nie muszę. Odwracam kartkę i znowu łączę ze sobą wszystkie te punkty. Tak, aż do końca, aby wszystkie punkty były ze sobą połączone. Jeszcze tutaj i tutaj. Tak prezentuje się moja kartka po wykonaniu tej czynności. I dalszym krokiem będzie stworzenie zagłębień w tym miejscu, w tym, na górze, z lewej strony i z prawej strony. Pokażę Wam już to za moment w przybliżeniu, aby wszystko było jasne, czytelne i klarowne. Tak jak wspomniałam, musimy stworzyć teraz w dolnej oraz w górnej części takie zagłębienia, które będą właśnie niezbędne do złożenia ramki. W związku z tym, że tutaj mamy opisane te punkty, które mogą właśnie utrudnić mi troszeczkę zaprezentowanie Wam wszystkich kroków, dlatego te kroki stworzenia właśnie tych zagłębień zrealizuję sobie na tym fragmencie górnym, ale pozwolę sobie o, odwrócić do góry nogami. To nie ma znaczenia, ponieważ, jak już wiecie, wszystkie te czynności, które zrealizujemy tutaj, później wykonamy tu. No ale tutaj mamy czystą kartę, że tak powiem. I teraz tak, zagłębienia będziemy tworzyć na poziomie drugim, czyli na tej drugiej kreseczce tutaj, nie na tej, ale na tej, oraz trzecim. Tutaj jakbyście mieli tutaj dwa i pół centymetra, trzy i pół centymetra. Tutaj jakby, gdybyśmy to opisywali.
Licząc od to jest jeden, dwa, trzy. My sobie na poziomie drugim i trzecim będziemy wykonywać obliczenia, tworzyć kolejne punkty. Kładę sobie więc na ten drugi poziom moją linijkę i odmierzam półtora centymetra. Zjeżdżam poniżej i znowu wyznaczam sobie półtora centymetra. Oba te punkty łączę ze sobą, rysując linię. I teraz tak, musimy w dalszej kolejności połączyć ten punkt z tym punktem oraz ten punkt z tym punktem. Tutaj jest poziom, jakby, który gdybyśmy go opisywali, znowu tutaj byłby jeden centymetr, czyli na tym jednocentymetrowym, a tutaj ten pięciocentymetrowy. Chwytam zatem za linijkę i tak jak to Wam powiedziałam, łączę tutaj i łączę też tutaj. Przechodzę dalej, to jest do prawej strony i tutaj działamy w analogiczny sposób. Znowu wyznaczamy sobie półtora centymetra, półtora centymetra, łączymy oba punkty oraz scalamy z tym miejscem i już za moment z tym. Gotowe. Tak to się prezentuje. I dokładnie te same czynności wykonujemy tutaj w tym miejscu. Boki natomiast zostawiamy w takim układzie, jakim są. Tak prezentuje się już cały szablon. Kolejnym krokiem będzie jego wycięcie. Bazując na tych zagłębieniach, które sobie wykonaliśmy, wykonujemy właśnie cięcia wzdłuż wyznaczonych linii.
I wycinamy wszystko zgodnie z tymi wyznaczonymi liniami, tak jak przed chwileczką powiedziałam. A co otrzymamy po wykonaniu e, wszystkich cięć? Taką oto konstrukcję. E, następnym naszym zadaniem będzie e, zagięcie całego szablonu zgodnie z tymi wszystkimi wyznaczonymi liniami. Jeśli macie e, tablicę do wigowania i tak jak ja korzystacie e, z dość grubego papieru, to będzie łatwiej właśnie te wszystkie zagięcia wykonać. Także słuchajcie, wszystko stopniowo sobie zaginamy. Ja zaczęłam sobie od środka, ale oczywiście te wszystkie, tutaj tą, tą, tą i właściwie wszystkie te linie musimy sobie zagiąć. Teraz możemy przejść już do składania naszej ramki. O, zobaczcie, tak wyglądają w tym momencie moje części boczne. Tutaj będą części górne. O, właśnie tak się to prezentuje. I aby nam się nic nie rozklejało, nie psuło, ja wykorzystam sobie taśmę dwustronnie klejącą i zamocuję ją w tym miejscu. Zobaczcie, tutaj, właśnie tutaj. Dalej, z drugiej strony tutaj. Wezmę sobie kolejny kawałeczek taśmy, właściwie dwa kawałki, odetnę i to samo zrobię z drugiej strony. To jest tu i również w dolnym fragmencie. To jest też dobry czas na to, aby włożyć do środka obrazek, zdjęcie, co tylko chcemy. Ja mam tutaj taki obrazek z listkiem. On jest troszkę niewymiarowy, więc przymocuję go za pomocą taśmy dwustronnie klejącej. O, Tak mniej więcej tutaj. Składam swoje boki, a następnie górną część i tę górną część, zobaczcie, wkładam w widoczny tu otwór. Z jednej strony. Zaraz to samo zrobię z drugiej strony. O, udało się. Odwracam i znowu zwijam ten fragment i wsuwam go w te części boczne. Dociskam wspomniane części boczne, ponieważ jak wiecie, umieściłam tam taśmę dwustronnie klejącą, która właśnie ma dodatkowo scalić moją ramkę. Nie musicie tego robić, nie jest to jakiś, jakaś czynność obowiązkowa. Ja ten krok wykonałam, ponieważ właśnie zależało na tym, żeby moja ramka była, trzymała się stabilnie, ale jeśli tego nie skleicie, to dzięki temu będziecie mogli też wymieniać sobie obrazki czy zdjęcia właśnie w ramce. Jak już powiedziałam, też ten obrazek przymocowałam na taśmę dwustronną, bo był troszeczkę niewymiarowy. Ok, w każdym razie tak to właśnie się prezentuje. Ramka, jak widzicie, już jest gotowa. Możemy, słuchajcie, że dodatkowo, jeśli chcecie taką ramkę powiesić na ścianie, możecie bez problemu. Wystarczy przymocować tutaj zawieszkę, na przykład ze sznureczka, albo też zrobić, powiedzmy, delikatnie otwór tutaj w tym miejscu, ale zrób właśnie bardzo delikatnie, żeby tutaj tego nie przebić. E, także tak, albo zrobić podstawkę, jeśli chcemy przykładowo taką ramkę sobie gdzieś postawić. E, tę podstawkę robimy też w bardzo prosty sposób. Przede wszystkim zaginam. To jest ten pasek, sobie zaginam stopniowo, stopniowo. Właśnie tak. Ten będzie przylegał. Tak to będzie wyglądało. Chwycę sobie za taśmę dwustronnie klejącą. Umieszczę sobie tutaj. Troszkę mi wystaje, ale nieważne. Oj. Sobie po prostu zagnę to, co wystaje i Mniej więcej powiedzmy w tej środkowej części. I ta część, która mi tutaj została, widzicie, ja ją sobie delikatnie też zagnę, ten fragment. Wezmę kawałek taśmy, przykleiłam i dokładam do reszty. Tak, tak mniej więcej to wygląda. Możemy oczywiście sobie to dowolnie formować. W każdym razie, jeśli właśnie uznamy, że coś jest, e, że musimy jeszcze bardziej, że tak powiem, to kąt nachylenia zmienić, to możemy swobodnie sobie podziałać. W każdym razie można zrobić też, jak widzicie, podstawkę albo otwór, albo zawieszkę. Wedle uznania. Co włożyć do środka takiej ramki? Co tylko chcecie. Zdjęcie, obrazek, cytat. Spójrzcie. Tekst ulubionej piosenki. Naprawdę możliwości jest bardzo wiele, ale już teraz wiecie, jak takie fajne, trójwymiarowe ramki stworzyć, więc możecie brać się do dzieła i kliknąć kciuka w górę, jeśli ten tutorial Wam się spodobał, jeśli ten pomysł Wam się spodobał. Możecie też zasubskrybować mój kanał, będzie mi bardzo miło. Możecie również odwiedzić lubię tworzyć kropka p l i na pewno śledzić moje kolejne tutoriale, które pojawią się tutaj już wkrótce. Ściskam Was gorąco, do usłyszenia już niebawem. Pa, pa!